Cześć. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać moje niewielkie zakupy ze sklepu Action, Action, czy jak kto <laughs> woli. Będą to naprawdę niewielkie zakupy, więc <laughs> zaczynam od razu. Wzięłam sobie takie, takie sztuczne roślinki. Ja je będę chciała używać do robienia teł. W sensie, jak wiecie, robię zdjęcia jakiejś pracy, to sobie tam wyłożę. Może ja to otworzę, bo i tak będę w sumie to otwierała, więc zobaczymy, jak to wygląda po wyjęciu z tej folii. A myślę, że też jeżeli w całości tego nie zużyję, to można spokojnie to pociąć. I tak to wygląda. Też ma taki fajny, fajny kolor, nie taki jakiś, wiecie, typowo sztuczny. Fajne, fajne jest. Tutaj można sobie porozcinać gałązki. Także myślę, że jak położę tutaj taki, wiecie, <laughs> taki, takie listki, to i na tym oczywiście jeszcze coś tam dodam, jakąś koronkę, jakieś, wiecie, różne ozdoby, to myślę, że też fa- fajnie będzie wyglądało. Także to odłożę troszeczkę na bok. O, nawet wiecie, jak nagrywam filmik, to można w sumie taką zieleninę sobie położyć. Może nie w takiej ilości jak tutaj, ale myślę, że też fajnie będzie wyglądać. I z takich jeszcze, powiedzmy, dekoracyjnych rzeczy wzięłam sobie takie coś. To już jest chyba pomalowane. Nawet nie sprawdzałam, jak to się nazywa, co to w ogóle jest. Suszki bawełny, o, nawet nie wiedziałam, że to są suszki bawełny. I one też fajnie do kompozycji w kwiatach będą się nadawać. Spodobały mi się. Tak myślałam, że gdzieś je widziałam. Może już nawet gdzieś je miałam. I też z myślą o właśnie jakiejś dekoracji, jak będę robiła zdjęcia prac. A już z takich skrapowych, skrapowych, biurowych rzeczy, to wzięłam sobie foliki do kartek. Ja te, te foliki używam nie tylko do kartek, ale też na przykład jak wysyłam jakąś paczkę, to po prostu etykietę wkładam do takiej Do takiej folijki i wiecie, i przyklejam do paczki. A ta ma rozmiar, czekajcie, czy tu jest napisane, jaki to jest rozmiar? Bo na pewno to jest C A sześć. O, dobra, tu jest A sześć. I jest takich pięćdziesiąt folijek. A wiecie, że w ym, Actionie to, no, to są takie grosze, że tak powiem. Wzięłam sobie taśmę dwustronną. Ona ma grubość, myślę, że nie więcej niż jeden milimetr. Ja ogólnie nie używam taśm, ale czasami no potrzeba. Mam te kosteczki, ale z kosteczkami to wiecie, jak to jest. Nie wiem, no będę próbować, chociaż kiedyś ją miałam. Na pewno będę musiała pewnie, no, pewnie na pewno, wiecie, najpierw posmarować klejem, bo jakoś tak nie mam przekonania do tych taśm akcjonowych, a one kosztowały grosze, więc nawet jak nie będę ich wykorzystywać, dam mojemu synkowi coś tam sobie, wiecie, poklei. Wzięłam sobie takie pędzle. Mi się wydaje, że to włosie jest silikonowe, ale czy tu jest gdzieś napisane? Nie, nie jest napisane, ale zaraz zobaczę. Takie wyjmę. Nie, nie są silikonowe. Ale tak po kolorze, po kolorze tych, tego włosia wydawało mi się, że mogą być silikonowe, ale nie są. Są takie materiałowe. Na pewno część pędzelków oddam mojemu synkowi, bo on też lubi malować. Znaczy też. On lubi malować, a ja wiadomo te pędzle do, do czegoś innego wykorzystuję. Tutaj mam taki koszyczek. <laughs> To pomału będę wyciągała. Gumki recepturki. Mam w planach pociąć te moje wielkie arkusze z płótnami i właśnie tymi gumkami chcę je, wiecie, pozwijać w ruloniki. Zrobiłam sobie miejsce na regale i mam takie pudło, w którym będę chciała właśnie trzymać te wszystkie moje płótna, więc te, te gumki właśnie były, były kupione z myślą o zrobieniu porządków w płótnach. Wzięłam sobie ten klej. Ja go bardzo lubię, a że było mało na półce, to stwierdziłam, że jeszcze wezmę sobie jeden, bo w domu mam trochę zapasu, ale wiecie, może później go jakiś czas nie być i będzie mi potrzebny, a go nie będzie. Wzięłam sobie gesso. Ja nigdy tego gesso z Actiona nie miałam. I moje gessa To się otwiera jakoś. A tu się chyba zrywa, dobra. Moje gessa są raczej y, takie, wiecie, gęste. A to z kolei wydaje mi się, że jest płynne. Czasami takiego płynnego podkładu potrzeba. No i pomyślałam sobie, że wezmę, ono kosztowało chyba, nie wiem, jakieś trzynaście złotych. W każdym razie jakoś niedużo. Więc sobie wzięłam. Y, tutaj mam taki glitter, glitter spray. Szczerze mówiąc, wiecie, y, wzięłam, <laughs> wzięłam tak, bo wzięłam, bo mi się spodobało, że to jest spray. I nie wiem w sumie, czy, czy miałyście, mieliście już takie spraye. Myślę, że fajnie na chlapania mógłby być, jeżeli będzie miał fajny, fajny, jak to powiedzieć, no zaraz znajdę jakąś kartkę i może sobie pryśniemy. O, tutaj na przykład, zaraz zobaczę. Tylko abym nie popryskała, wiecie, wszystkiego, co jest naokoło biurka. Znaczy naokoło na biurku. Zaraz zobaczymy. No i tak to wygląda. Oczywiście kartka nie, nie jest taka typowo mediowa, to jest zwykły, zwykły jakiś arkusz, zwykły arkusz dwustupięćdziesięciogramowy. Tak przyglądam się. On ma w sobie brokat. Ciekawe, jak będzie wyglądać, jak wyschnie. Tak to w sumie nie głupio się popryskał. Myślę, że jakbym chciała zrobić jakieś tło, to, to się sprawdzi, <laughs> jeżeli się ten tutaj, to się nie zatka. Nie wiem, jak to fachowo się nazywa. Także wzięłam sobie taki różowy. Nie, nie pamiętam, czy były jeszcze jakieś inne kolory, ale ja wzięłam sobie różowy. Na razie odłożę na bok, może pod koniec filmu zobaczymy, jeżeli zdążę wyschnąć. Tutaj mam takie trzy D Paint i to też w sumie wzięłam, nie wiem, jakoś niedużo kosztowało, cztery złote czy pięć. I wiecie, to podobne jest do tych Nuvo, ale czy to rzeczywiście działa jak Nuvo, to zaraz zobaczymy. Ja też nie jestem jakimś ekspertem, wiecie, od tych y, robienia kropek. Patrzcie, o tak, coś takiego. Coś takiego wyszło. Y, tak tylko puściłam y, troszeczkę tego, tej farbki.
A jak nie, to można by będzie, tak myślę, nie wiem, to on różowy, o jest, że można będzie też wykorzystać jako normalną farbę, tak? Zobaczcie, jakie fajne ma te zamknięcia, te koreczki. To jest taki fioletowy, a tutaj różowy. I ten, no, różowy to troszeczkę chyba pojechałam z tą wysokością, ale powiem Wam, że się no, trzyma jak na razie. Także zobaczymy, jak, czy się nie rozpłaszczy, wiecie, z biegiem czasu. Wzięłam sobie takie dwa organizery. Mam na regale taką wąską półeczkę i myślę, że te dwa organizery spokojnie mi się tam zmieszczą i będę mogła sobie coś w nich właśnie trzymać. Są takie fajne płytkie. Wzięłam sobie kolejny taki kubeczek do, wiecie, do jakichś podręcznych narzędzi, typu ołówki, linijki, kości, radełka. Mam już ich kilka <laughs> i za każdym razem jak są, bo przez pewien czas ich nie było, to dokupuję. Tutaj mam taki, e, taki album, e, ale widziałam, że dziewczyny w takich albumach trzymają maski e, i po prostu chciałam spróbować, zobaczyć, czy u mnie to się sprawdzi. Jeżeli się nie sprawdzi, to wiecie, to tam kosztowało chyba pięć złotych. To tutaj nawet można jakieś zdjęcia też przechowywać. Także zobaczymy, czy mi się to sprawdzi. I nie wiem od jakiego czasu, ale pojawiły się takie duże te Twin Sketchbook. W zeszłe wydanie to było chyba wydanie A pięć, takie wiecie, zeszytowe. A tutaj jest A cztery. I też ma dwa rodzaje kartek. Tutaj taki beżowy kolor, a tutaj taki biały. Na pewno nie będziecie widzieć tego. <clears throat> Te kartki no nie są jakoś mocno grube. Chociaż te beżowe są grubsze, czy nie? Nie, nie są grubsze. Nie wiem, ile one mają, ale skusiłam się, bo chyba były w promocji. Nie wiem, czy to była promocja. O, niby dwieście gram mają. Ciekawe, jakby z nich kwiaty wychodziły. Jak to są do tych markerów. Szkicownik z dwoma rodzajami papieru. Także wzięłam, bo <laughs> wiecie, papieru nigdy za, za dużo, że tak powiem. I o, ostatnie, co dla siebie <laughs> wzięłam, to jeszcze taki blok z tymi trzema kolorami w dwóch gramaturach. Ja lubię tutaj te arkusze kraftowe. Także kolejny blok mam. I jeszcze wzięłam dla synka Już Wam pokazuję, co dla niego wzięłam. Takie washi kolorowe. On sobie lubi różne rzeczy naklejać, więc <laughs> będzie miał zabawę. Takie foam, piankowe stickersy, naklejki z dinozaurami. Także on lubi dinozaury, więc będzie sobie naklejał. Tutaj mam też takie z Psim Patrolem. Chyba ostatnio są modne te różne właśnie, jeżeli, o, jeżeli chodzi o różne bajki, to te takie naklejki są modne. I tutaj jeszcze jest craft paper, sto pięćdziesiąt gram, dziesięć arkuszy. O takich, też z Psim Patrolem. W sumie nigdy nie widziałam takich arkuszy, wiecie? I sobie pomyślałam, że nawet jeżeli ktoś by mnie poprosił o zrobienie jakiejś kartki z Psim Patrolem, no to mam już tak naprawdę gotowy, że tak powiem, blok. Mimo że kupiłam to dla mojego synka, ale zaraz może otworzymy sobie i obejrzymy, jak to wygląda. O. To przecież mogę ja też używać, bo czasami y, potrzebne były jakieś takie, wiecie, y, dedykowane do jakiejś konkretnej bajki. Y, ktoś chciał na przykład, żeby zrobić, to mi się trochę zagięło, y, żeby zrobić z jakąś daną bajką. A tutaj kupiłam to legalnie, <laughs> chyba tak, bo nie sądzę, żeby Action sprzedawał takie rzeczy bez jakiejś, y, nie wiem, bez jakiejś licencji czy czegoś tam. I te arkusze są dwustronne. Znaczy po jednej i po drugiej stronie są takie same, ale no to w sumie nie przeszkadza, tak. Tutaj mamy te różne postacie i też można je powycinać, wiecie, oddzielnie tutaj te obrazki, tak. Także, także wzięłam to dla synka, a <laughs> tak naprawdę się okaże, <clears throat> ojejku, przepraszam, za dużo dzisiaj mówię, a tak naprawdę się okaże, że, że jeszcze ja będę z tego korzystała, jak przyjdzie mi na przykład zrobić jakąś, wiecie, pracę, gdzie ktoś chce, żeby był psi patrol. Także to przez przypadek w sumie zobaczyłam, bo poszłam na dział ten dziecięcy, żeby poszukać, <clears throat> przepraszam, żeby poszukać tych pudełek w kształcie książki, bo ktoś tam gdzieś pisał, że właśnie na dziale dziecięcym są. No u mnie nie było w ogóle tych pudełek, troszkę szkoda, bo głównie tak naprawdę po nie pojechałam. No ale trudno.
I właśnie przez przypadek znalazłam tutaj te, ten taki bloczek, powiedzmy. I fa, fajny jest, kurczę, no. I te, te kartki nie są jakoś tak też mocno cienkie, bo to jest sto pięćdziesiąt, ale no nie powiedziałabym, że to jest sto pięćdziesiąt. Bliżej dwustu bym powiedziała. Także, także może na razie synkowi nie będę pokazywała te, tego zestawu i sobie na razie gdzieś odłożę, albo dam mu jakiś jeden, wiecie, arkusz, żeby, żeby się pobawił. A sobie zostawię w razie, jakby ktoś coś chciał kiedyś z Psim Patrolem. Także, także tak się prezentują moje ostatnie zakupy. Chyba wszystko Wam pokazałam. Ostatnie zakupy z Actiona. Yy, zaraz zobaczymy, czy to już mi przeschło. No już przeschło, powiem Wam, że fajnie wygląda. Był jeszcze chyba jeden albo dwa y, odcienie tych sprayi, ale ja wzięłam ten jeden, wiecie, na spróbowanie. I znając życie, jak będę chciała dokupić kolejne, to już nie będzie. Fajnie to wygląda. No, można fajne tło zrobić. Wiecie, tutaj jeszcze jakąś, nie wiem, mam tu gdzieś jakąś grafikę. Mam grafikę misia. Zaraz o, dać grafikę misia, patrzcie, i fajnie. Takie na jakieś prostsze tło. I jeszcze zobaczymy te moje kropki. Się nadal trzymają. <laughs> Tak jak je zostawiłam, tak się trzymają. O, widzicie? Tylko wiadomo, no trzeba, y, trzeba się przyłożyć do tego, żeby jakoś to <laughs> wyglądało, a ja to tak na, na szybko, że tak powiem, zrobiłam. Także tak się prezentują w sumie takie moje trochę mało scrapowe rzeczy, bo oprócz tych bloków, y, kleju, taśmy, y, no to tak nie wzięłam żadnych papierów, bo nie kupuję. To można powiedzieć, że poszłam raczej w takie media, <laughs> bo więcej jest tych różnych takich mediów niż, niż papieru jako papieru. Także za dzisiaj Wam dziękuję i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!